Bóg wyrzucił szatana z nieba z powodu jego grzechu i buntu. Jezus twierdził, że był świadkiem wyrzucenia szatana z nieba niczym błyskawica. Dlaczego jednak Bóg nie zniszczył ostatecznie szatana? Dlaczego nadal istnieje? W dzisiejszym studium Biblii zbadamy przyczynę niepowodzenia Boga w wyeliminowaniu szatana i jego upadłych aniołów. Szatan jest postacią powszechnie znaną we współczesnym społeczeństwie. Jednak wielu nie wie, że termin szatan oznacza przeciwnika lub wroga. Co więcej, można to rozumieć jako upadłe. Warto zauważyć, że jego imię nie brzmi ten, który upadł, ale upadł, co wskazuje na ciągły stan. Sugeruje to, że znajduje się on w ciągłym upadku, staje się coraz bardziej skorumpowany i zły. Księga Apokalipsy wspomina, że został wrzucony do otchłani bez dna, co symbolizowało jego ciągły upadek. Proces ten jest metaforą tego, co może powodować duma. Nieleczony tylko pogarsza i jeszcze bardziej degraduje osobę. W Księdze Przysłów, rozdział 16, werset 18, jest napisane, że pycha poprzedza upadek. Warto podkreślić, że ruina nie zawsze oznacza śmierć fizyczną, gdyż w Psalmie 103, wersecie 4 Dawid stwierdza, że Bóg ratuje nasze życie od zagłady. Ruina może nastąpić jeszcze za naszego życia i wpłynąć na takie obszary, jak nasze relacje, finanse i możliwości, jakie daje nam Bóg. Jak możemy zapobiec temu zniszczeniu? Odpowiedź leży w pokorze. Szatan, zwany także Lucyferem, to starożytny kusiciel, który od tysiącleci stara się o ludzkość od posłuszeństwa Bogu. Zaczął jako anioł w niebie, stworzony przez Boga, aby go uwielbić. Jednakże szatanowi nie wystarczyło samo służenie i oddawanie czci Bogu. Chciał, żeby go czczono i służono mu. Chciałem być uważany za równego lub nawet wyższego od Boga Wszechmogącego. Z tego powodu szatan poprowadził niebiański bunt. Utworzył armię aniołów, którzy podzielali jego zamiary przeciwstawienia się Bogu. Te anioły nazywane są upadłymi aniołami. Należy zauważyć, że nie są to demony, są to bezcielesne duchy wędrujące po ziemi. Z drugiej strony upadłe anioły zostały stworzone jako anioły, ale teraz żyją w ciemności. Wojna w niebie była zacięta. Po jednej stronie był archanioł Michał, prowadzący swoje anielskie legiony, a po drugiej szatan, przedstawiony jako wielki smok, któremu towarzyszyły tysiące demonów. Jednak mocy Bożej nie udało się pokonać, a bitwa zakończyła się wygnaniem szatana i jego wyznawców z nieba. W Objawieniu, rozdział 12, wersety 7 i 8, jest napisane: i była wojna w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem i walczył smok i jego aniołowie, ale nie przemógł, a ich miejsce zostało nie można już znaleźć na niebie.
Jako chrześcijanin masz gwarancję miejsca w niebie. W księdze Efezjan, w rozdziale 2, wersecie 6, jest powiedziane, że Bóg wskrzesił nas z Chrystusem i wraz z Nim posadził w krainach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Powstaje jednak pytanie, dlaczego Bóg nie zniszczył szatana i wszystkich jego aniołów? Dlaczego pozwolił im zejść na ziemię, przynosząc ludzkości śmierć i zniszczenie? Głównym wyjaśnieniem jest to, że Bóg nie może wyeliminować szatana ani jego aniołów, ponieważ zostali stworzeni na obraz Boga, który jest duchem. W Ewangelii Jana, rozdział 4, werset 24 czytamy, że Bóg jest duchem, co oznacza, że Lucyfer i jego aniołowie, będąc także duchami, nie mogą umrzeć. Fakt, że szatan nadal istnieje, wskazuje, że Bóg ma wobec niego jakiś cel. Bóg ma plan dla wszystkich stworzeń, nawet jeśli nie postępują one zgodnie z wolą Stwórcy. Wykorzystuje negatywne okoliczności, złe wybory i złe decyzje dla swojej chwały. W księdze Izajasza, w rozdziale 14, widzimy upadek szatana z nieba. Tekst daje nam wizję tego, co Biblia opisuje na temat jego buntu. Jakże spadłeś z nieba, gwiazdo poranna, synu jutrzenki. To pokazuje, że Lucyfer został obalony z powodu swojej dumy i nadmiernych ambicji. Kolejna wzmianka o upadku szatana pojawia się w 28 rozdziale Księgi Ezechiela. Tam Pan Bóg oznajmia: byłaś pieczęcią doskonałości, pełna mądrości i doskonała w pięknie. Coś się jednak zmieniło. Znaleziono w nim niegodziwość i z tego powodu Bóg wygnał go z raju. Upadek szatana nastąpił, ponieważ był w nim korzeń nieufności i arogancji, czego Bóg nie mógł tolerować w niebie. Szatan, który niegdyś zajmował wysoką pozycję wśród aniołów, stał się kusicielem i oskarżycielem. W księdze zawidzimy szatana po prawicy Jozuego, rzucającego przeciwko niemu oskarżenia. Już w Nowym Testamencie widzimy, że szatan w dalszym ciągu dręczy ludzkość. Jezus Chrystus był przez niego kuszony przez 40 dni na pustyni, a w Ewangelii Łukasza, rozdział 10, werset 18, Jezus powiedział, że widział szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Przykład kary szatana znajdujemy w drugim liście Piotra, rozdziale 2, wersecie 4, gdzie jest powiedziane, że Bóg nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, ale wrzuci ich do piekła, gdzie przebywają w ciemności aż do dnia sądu. Księga Judy wspomina również, że aniołowie, którzy nie utrzymali swojej władzy, związani są wiecznymi łańcuchami aż do sądu ostatecznego. Powodem, dla którego Bóg nie może wyeliminować szatana i jego upadłych aniołów, jest to, że niesprawiedliwe byłoby skazanie przestępcy przed właściwym procesem. Bóg czeka na dzień sądu nad światem, kiedy każdy zostanie nagrodzony lub ukarany stosownie do swoich uczynków. Chociaż wielu uważa, że szatan jest wielkim rywalem Boga, w rzeczywistości Bóg jest wszechmocny, a bitwa w niebie nie była dla niego trudnym wyzwaniem. Ostatecznie szatan odpowie za twoje grzechy, ale do tego czasu Bóg używa nawet złe okoliczności, aby wypełnić jego cele i ukazać swoją chwałę. Natura Boga objawia się wyraźnie w tym, że nie zniszczył on szatana od razu. Ten gest miłosierdzia ukazuje miłość Boga do wszystkich swoich stworzeń, nawet jeśli one tej miłości nie odwzajemniają. Kolejnym ważnym aspektem, który należy zrozumieć na temat Boga, jest Jego wszechwiedza. Głęboko zna każdy szczegół wszechświata, bez względu na to, jak mały może być. Bóg doskonale rozumie każdego człowieka, każdą sytuację i każdą decyzję, jaką podejmują jego stworzenia. Oznacza to, że Bóg ma wyjątkową wizję, zdolną do całkowitego zrozumienia wszystkich stron każdej historii. Biblia podaje niewiele konkretnych informacji na temat motywacji szatana. Wspomina jedynie, że ogarnęła go zazdrość i duma wobec Boga. Wszechwiedza Boga oznacza, że znał on wszystkie myśli i zamiary szatana i jego demonów z całkowitą jasnością. Wiedział dokładnie, dlaczego szatan postąpił w ten sposób, ujawniając jeszcze jedną godną podziwu cechę Bożej natury – jego współczucie. Tak jak wyrozumiały rodzic nie karze dziecka, gdy rozumie jego powody, tak Bóg, jako kochający ojciec, oferuje swoim dzieciom kilka możliwości naprawienia swoich błędów. Jednym z powodów, dla których Bóg nie zniszczył szatana i jego naśladowców, jest to, że w pełni rozumiał ich działania i dlatego okazywał współczucie. Wolna wola jest darem, który Bóg dał całemu stworzeniu. Zamiast używać swojej ogromnej mocy, aby zmusić wszystkich do oddawania mu czci, oferuje każdemu wolność wyboru. Dar ten został dany także aniołom, pozwalając im wybrać, czy chcą podążać za Bogiem, czy nie. Powodem, dla którego Bóg dał wolną wolę, jest to, że jest ona niezbędna dla prawdziwej miłości. Nie da się kochać ani mieć dobrego związku bez wolności wyboru. Dlatego miłości nie można narzucić. Należy go ofiarować dobrowolnie. Bóg, który pragnie być kochany przez swoje stworzenie, oferuje wolną wolę, wiedząc, że niektórzy go odrzucą. Problem z wolną wolą polega na tym, że gdyby Bóg zniszczył każde stworzenie, które nadużywa tego daru, nie byłoby prawdziwego wyboru. Wolna wola wymaga, aby możliwości buntu i odkupienia współistniały. Będąc sprawiedliwym i bezstronnym, Bóg szanuje decyzję szatana o porzuceniu swojej pozycji w niebie. Choć zostaje ukarany, nie następuje jego natychmiastowa zagłada, gdyż Bóg ceni wybory, których dokonuje, nawet te złe. Istnieje również teoria wyjaśniająca, dlaczego po buncie Bóg pozwolił szatanowi i jego demonom nadal istnieć. Jeśli przeanalizujemy relacje z życia Jezusa w Nowym Testamencie, zobaczymy, że szatan odegrał ważną rolę w jego wędrówce na krzyż. Być może nawet po odrzuceniu szatana Bóg wykorzystał swoje działania, aby urzeczywistnić plan odkupienia ludzkości. Szatan po raz pierwszy pojawia się w Nowym Testamencie, gdy kusi Jezusa na pustyni. Trzykrotnie szatan kusi go różnymi propozycjami, lecz Jezus stawia opór, powołując się na Pismo Święte. Opór ten dowodzi, że Jezus był godny umrzeć za grzechy świata, gdyż miejsce winnych mógł zająć tylko ktoś bez winy. Drugą zasadniczą rolą szatana w historii Jezusa był jego wpływ na Judasza Iskariotę, ucznia, który zdradził Jezusa, prowadząc go na ukrzyżowanie. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak Jezus mógł umrzeć za grzechy ludzkości, gdyby Judasz go nie wydał? Szatan nakłonił Judasza, aby zwątpił w Jezusa, co doprowadziło go do zdrady. Być może Bóg pozwolił szatanowi pozostać przy życiu, aby mógł wpłynąć na Judasza, ułatwiając w ten sposób ofiarę Jezusa dla zbawienia świata od grzechu. Szatanowi, aniołowi, który zbuntował się przeciwko Bogu, udało się zgromadzić dużą armię aniołów do walki w niebie. Zamiast zostać zniszczeni, zostali wypędzeni jako wygnańcy. Ale dlaczego Bóg ich nie zniszczył z powodu ich buntu? Być może dlatego, że szatan odegrał fundamentalną rolę w historii odkupienia. Może był po prostu kolejnym narzędziem w boskim planie. A może miłość Boga do szatana była tak wielka, że chciał dać mu czas na pokutę i powrót do pójścia za nim. Miłość Boga jest tak głęboka, że dał szatanowi cały czas, którego potrzebował, aby naprawić swoje błędy. Wiemy, że miłość nie może istnieć bez wolności wyboru, a Bożym pragnieniem jest, aby całe Jego stworzenie kochało Go z własnej woli. Dlatego daje wolną wolę, wiedząc, że niektórzy zdecydują się Go odrzucić. Bóg nie może zniszczyć wszystkich, którzy zdecydują się nie podążać za Nim, ponieważ unieważniłoby to prawdziwą wolność wyboru. Zamiast tego pozwala, aby szatan i jego demony nadal istniały, ponieważ Bóg jest miłością, a prawdziwa miłość jest niezwykle cierpliwa. Kiedy zastanawiamy się nad naturą Boga i rolą szatana, zdajemy sobie sprawę, że Bóg w swojej nieskończonej mądrości i sprawiedliwości nie zniszczył szatana natychmiast po jego buncie. Relacja Boga z jego stworzeniami, ludzkimi i niebiańskimi, odzwierciedla cierpliwość i miłosierdzie, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Bóg, będąc wszechwiedzący, zna myśli i intencje każdej istoty, łącznie z szatanem i jego upadłymi aniołami, dlatego jego decyzja, aby ich nie eliminować, nie jest oznaką słabości, ale raczej większego celu, wykraczającego poza nasze ograniczone zrozumienie. Jedną z idei, którą możemy tu zbadać, jest fakt, że istnienie zła na świecie, uosobionego w szatanie, służy jako ważny element historii odkupienia. Zło, choć bolesne i niszczycielskie, może stanowić niezbędny kontrast w stosunku do przejawów Bożej dobroci, łaski i sprawiedliwości. Od upadku Adama i Ewy w ogrodzie Eden szatan odgrywał rolę kusiciela, lecz Bóg w swojej suwerenności wykorzystywał nawet te chwile próby, aby wzmacniać swoje dzieci, prowadząc je na ścieżce wiary. Kluczową kwestią, która również zasługuje na podkreślenie, jest charakter Boga jako Boga wolnej woli. Nie zmusza nikogo, aby go kochał i naśladował. Dotyczy to także aniołów, takich jak szatan, którzy w chwili pychy postanowili sprzeciwić się Bogu. Wolna wola jest darem, który pozwala na prawdziwy wyraz miłości i lojalności. Bez tego nie moglibyśmy prawdziwie kochać Boga. Bylibyśmy zwykłymi automatami wykonującymi rozkazy bez pytań i emocji. Jednak wolna wola niesie ze sobą odpowiedzialność za wybory. Szatan dokonał swojego wyboru, tak jak my wszyscy, a każdy wybór ma konsekwencje. Co więcej, większy cel Boga można dostrzec nawet w najgorszych chwilach pokusy i grzechu. Biblia pokazuje nam, że nawet w działaniach szatana istnieje pewna funkcja w planie Bożym. Widzimy to w życiu Hioba, gdzie pozwolono szatanowi wystawić na próbę wiarę sługi Bożego, ale ostatecznie Bóg odwrócił cierpienia Hioba i obficie go pobłogosławił. To uczy nas, że Bóg zawsze ma kontrolę, nawet jeśli wszystko wydaje się nie na miejscu. On jest suwerenny i nic nie dzieje się bez Jego zgody. Innym przykładem jest ukrzyżowanie Jezusa. Szatan, nie wiedząc o tym, był jednym z narzędzi, które skłoniły Jezusa do poświęcenia się na krzyżu, wierząc, że pokonuje Syna Bożego. Jednak to właśnie w tej pozornej porażce objawił się największy triumf Boga – zbawienie ludzkości. Ofiara Chrystusa była centrum planu odkupienia, a Bóg w swojej mądrości pozwolił szatanowi odegrać w nim zasadniczą rolę. Możemy się z tego nauczyć, że nawet jeśli zło nadal istnieje na świecie, nie zwycięży. Bóg ma kontrolę nad wszystkim, a zło istnieje tylko dlatego, że nadal służy celowi w ramach większego planu Boga. Podobnie jak szatan, któremu na razie wolno kontynuować swoje działania, ale który ostatecznie zostanie osądzony i potępiony zgodnie z Bożą sprawiedliwością, tak samo zło na świecie również zostanie wykorzenione. Jedną z najważniejszych lekcji, jakie możemy wyciągnąć z tej całej historii, jest cierpliwość i suwerenność Boga. Nie spieszy mu się do niszczenia, ale raczej do doskonałego wypełnienia swojej woli. Bóg wzywa nas, abyśmy wyciągali wnioski z tych okoliczności, ufali Jego czasowi i wzrastali duchowo pośród zmagań, przed którymi stoimy. Opierając się pokusom i trzymając się wiary, okazujemy zaufanie do planu Bożego i odrzucamy zwodnicze ofiary szatana. Wreszcie historia szatana i jego buntu uczy nas o powadze pychy i znaczeniu pokory przed Bogiem. Szatan upadł przez swoją arogancję, wierząc, że może być równy Bogu, a jego historia jest dla nas wszystkich ostrzeżeniem. Pycha jest ziarnem, które może zniszczyć naszą komunię z Bogiem, natomiast pokora przybliża nas do Niego. Jako chrześcijanie musimy pozostać niezachwiani w wierze, przeciwstawiać się złu i ufać planowi Bożemu, nawet jeśli nie jesteśmy w stanie dostrzec wszystkich szczegółów. Cierpliwość i wiara są podstawą naszej duchowej podróży. I nigdy nie możemy zapomnieć, że chociaż szatan jest nadal obecny na świecie, jego los jest już przesądzony. Zwycięstwo Chrystusa na krzyżu zapewniło nam zbawienie i ostateczne pokonanie zła. Podsumowując, dalsze istnienie szatana skłania do refleksji nad charakterem Boga, który jest kochający, cierpliwy i sprawiedliwy. Dał nam wolną wolę, abyśmy mogli Go naprawdę kochać, a nawet zło obecne na świecie jest wykorzystywane do jego większych celów. Szatan i jego demony mogą działać, ale nie są niepokonani. Bóg w swoim doskonałym czasie przyniesie wszystkim sprawiedliwość, a zło zostanie całkowicie zniszczone. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Słowie Bożym i o tym, jak możemy wzrastać w wierze pośród trudności, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. W tym miejscu będziemy kontynuować zgłębianie głębokich i podnoszących na duchu tematów, które wzmocnią Twoje chodzenie z Chrystusem. Dołącz do nas w tej duchowej podróży.